Siemano widzowie, to ja znowu Franek na kanale i dzisiaj będziemy pykać we Fortnite'a. Macie tu nick, możecie mnie dodawać. Tak, to ja, siema. Możecie zasubskrybować mój kanał i będziemy robić filmik. Tak. Będziemy robić filmik z gry Fortnite. To nie będzie jakiś fajny filmik, ale możecie za to obejrzeć, jak wam się podoba. Zasubskrybujcie mój kanał i lecimy. Będzie mi trochę muliło, bo to nie jest taki komputer do grania. A, i w sklepie macie takie rzeczy nowe. Taki taniec. Głośnie. Lecimy. Będzie może później live. No może nie w tym roku, ale jak bijecie mi na TikToku 1000 obserwujących, to zrobię live'a i będę nagrywał różne live'y o Fortnite. Na przykład oceniałem skiny z Robloxa, z różnych gier. Możecie do mnie dołączać, nie powiem, że nie. O. Czekamy. Trochę będzie zacinało, widzowie. To jest wyspa startowa. Lecimy sobie może na bosika. Dobra. Będzie lagowało. A na to nic nie poradzę. Lecimy. Możecie ze mną wbijać i robić różne... Ze mną nagrywać, to niczym nie szkodzi. Tylko powiem tyle, że będzie trochę zacinać. Ale to już nie jest mój problem. Po prostu mam słaby internet.
Lecimy. Polecimy teraz do wulkanu. Do wulkanu. Tak. W wulkanie jest mnóstwo ludzi. To jest nowa miejscóweczka. Oj! O to chodziło, żebyśmy zginęli. Dalej. Oglądamy. Właśnie ta osoba mnie zabiła. Mam 88 miejsce. Mam takiego skina na swoim drugim koncie. Dobra. Wbijajcie na kanał Nie mów na mnie dziewczyna. Polecany. Za niedługo może być kolejny film, jak bijecie pod tym filmem tak z 5 łapek w górę i robimy kolejny film z Fortnite. Albo napiszcie w komentarzach, z czego chcecie kolejny film. To zrobię. Lecimy. Podzielamy się opinią oczywiście. I patrzcie, mam 20 poziom. Bardzo bym chciał, widzowie, żebyście, nie zmuszam was, tylko bym chciał, żebyście kupili mi na przykład taki taniec albo jakiegoś skinka. Nie, że ja chcę, żebyście mi kupili czy coś. Po prostu mi się podoba, ale to jest wasza decyzja. Taki skinek, nie za fajny. Karnet bojowy. Uwaga, pokażę wam karnet. Tu jest taki skinek. W tym karnecie. W kolejnym jest taka dziewczyna. W kolejnym Iron Man. W kolejnym bananek. W kolejnym kolejny bananek. Zobaczymy go. No, ma taki X pasek. Kolejna to jest taka. Bardzo fajna, dużo polecana. Osobiście mam na drugim koncie takiego skinka. Jest bardzo ładny, jak się nim gra. Takiego Kapitana Ameryki. Kolejny Kapitan Ameryka.
To jest akurat boss. I ten boss robi się niewidzialny, jak go atakujemy, i robi swoje klony i z niego wypada medalion, że możesz być niewidzialny, i mityczna pompa. Tu jest do niego fioletowy skinek. Dziewczyna. To nie jest boss. I pantera, dziewczyna. A i tu mamy jeszcze jednego bossa. Z tej dziewczyny. Ale właśnie ten skinek to jest boss. Też. I wbijamy na przykład, patrzcie moje tańce. 2. Polecimy sobie duo. Lecimy w czwórkach. Powinno nam się udać, ale tego nie wiem. Ten film będzie długi. Takiego to nic nie mam w ekwipunku. To byście mogli sobie... Znaczy... Tak. Nie zdążyłem. Możecie wbijać. I możecie jeszcze jedną osobę dodać w Fortnite. Ale to już się dowiecie w kolejnym odcinku, jak będziecie chcieli dalej odcinki. A jak nie, to zobaczymy. Bo poza tą grą mam jeszcze inne. Możemy na przykład na Steamie w coś pograć razem. Możecie wbijać na dużo ludzi. A i na TikToku, jak mówiłem, że 1000 obserwujących, to proszę, żebyście mi zrobili te 1000 obserwujących. Imię moje, @FranekP123. Proszę, zaobserwujcie. Przydałoby się. Gramy w czwórkach, ale jeden typek się wylogował, kolejny. Też ja zostałem sam, niestety. Tak czasami bywa. Chociaż troszkę dam dźwięku, troszkę muli, bo nie mam internetu.
Znaczy trochę muli, bo mam starego komputer, nie? Ale to niczym nie szkodzi. Proszę się ze mnie nie śmiać, okej? Gram też na innych sprzętach. Możecie pisać wszystko, co chcecie. Tylko tu niektóre mam złą grafikę ustawioną. Znaczy, nic nie poradzę, że taka grafika. Wiem, że jest lepsza we Fortnite. Po prostu to jest stary komputer i nic na to nie poradzę. Się tak muli. A i konto jest, mam od wczoraj. Sobie założyłem, bo starczyło mi pamięci. No ale widzicie, co to robi. Muli strasznie. Nic na to nie poradzę. Będę też grał z moimi z rodziny i widzami, jak ktoś będzie chciał. Słyszę, że tu są typy, więc sobie tu postoimy i poczekamy. Może jakiś typek się zjawi. Najlepiej by było, właśnie tak wszyscy robią, możecie też tak robić, mojego sposobu używać, że ja kładę medalion, idę gdzieś na górę, typek przychodzi i zabijam go. I nie dość, że mam jeszcze darmowe ity. I też mam wtedy, mogę medalion wziąć i tak trapować też innych. Ja nie umiem budować jeszcze, ale się uczę. Tak. Więc... Oj, zamuliło trochę. Mam mało. Mam tak. 64 życia. To jest bardzo mało. Wbijajcie na mój kanał, zaobserwujcie, żeby było wiadomo, kiedy będą kolejne filmy. Oczywiście suba z dzwoneczkiem, lajka.
I żeby wam powiadomienia przychodziły, że nowe filmy. Trochę tnie grę. Ale jak będę grał z widzami, to nie będzie tnęło. Oczywiście będę grał na słuchawkach, żebyście mogli mnie też słyszeć trochę. Jak chcecie ze mną grać, jak chcecie w ogóle w tą grę ze mną pograć, to wpiszcie mój nick, później napiszcie go w komentarzach, ja go dodam. Znaczy wy mnie dodacie, tak? A ja, znaczy dodacie mnie, a ja to napiszecie swój nick w komentarzach i ja to potwierdzę. I będziecie mogli ze mną grać. Trochę się muli ta gra. Ale zrobimy też z innego konta, jak napiszecie, że Franek chcemy z innego konta zobaczyć Fortnite. Ja już ile gram? 2 lata, tylko że tu się strasznie muli gra i ja nie dam rady. I temu. Tu już byli ludzie. A, i tu, obok tej stacji, tu, gdzie jest dużo... Tu, gdzie jest te 3... Tu na poddaszu macie skrzynkę. Jest też miejsce we Fortnite, gdzie jest mega dużo opening, dużo rzeczy. Ale dopiero będziemy na przykład w kolejnym odcinku robić na przykład z medalionami. Że zobaczycie medalionów, bossy. Tu był medalion, boss. I w tym tu już nie ma chyba tych pomocników bossa, bo tu w tym miejscu, aj poczekajcie, bo nie da się tam wjechać. Wiem, że muli, przepraszam bardzo. I tu, gdzie jest właśnie to otwarte, tu był garaż zamknięty, trzeba było mieć medalion i tu był pojazd medaliona.
O, na przykład. Na przykład, jakby wam tu pokazać. Tak, takie kółko to jest medalion. Też możecie zacząć grać w Fortnite, jak bardzo chcecie. Potrzebujecie pierw wpisać na komputerze albo na monitorze Epic Games. Pobieracie Epic Games, później instalujecie na Epic, logujecie się na Epic Games, instalujecie Fortnite'a, czekacie i gracie. A i na starcie dostajecie plecaczek i dużo różnych fajnych rzeczy. Jak będziecie chcieli, to nie musi być tylko gra komputerowa nagrywać. Mogę też o na przykład rysowaniu, o na przykład graniu w Stumble Guys, w inne gry na przykład, nie tylko we Fortnite. Jak mnie zaobserwujecie, to ja robię z tego odcinek pierwszy raz, gdzie obserwuję innych, co mnie zaobserwowali. Więc to się wam bardzo będzie opłacało, bo was zaobserwuję. A wy mnie też. Będziecie mieli jednego obserwującego na dodatek. Trochę się muli. I patrzcie, nowi użytkownicy, którzy grają we Fortnite. Możecie niszczyć auto i tym sposobem też zarabiać. Lecimy. Bo za chwilę zone. I koniec będzie. Jestem dobry we Fortnite'a. Tylko nie moja wina, że to tak muli, nie? Na przykład w Lego Fortnite to mi nie muli. Będziemy robić też live'y na żywo. Ej. Tu jest dużo typków. Oj, naprawdę dużo. Ja bym nie chciała ani jednego z nich zabić, bo wiem, że zginę. Oj, dostałem. To mi się nie podoba.
Nowy poziom. Dziękuję widzowie, że byliście razem ze mną, że wbiliśmy 21 poziom. Lecimy sobie do sejfiku. Jak ktoś nie wie, co to jest safe, to jakby wam wytłumaczyć, to jest dużo typów, na przykład z sejfu. Właśnie musimy uciekać na raft, tam był boss, ale już nie mam tam bossa, bo już ktoś wziął medalion. Nazywam się Mizieg 5122. Tak. Zobaczymy, ile ten odcinek będzie trwał. A jak będziecie chcieli dłużej, to zrobimy dłużej. Tylko po prostu napiszcie. Ja już nie dam rady. Pyk. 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 Leży. My biegniemy. Najlepiej w Fortnite być na środku. Bo jak jesteś na środku, to tam jest najmniej ludzi. Bo jak ktoś ma medalion, o widzisz? Już nie ma jednego medaliona, były trzy. Bo właśnie niektórzy... Nie są trzy. Niektórzy ludzie nienawidzą czegoś takiego, jak grają we Fortnite, że się kolapsuje. No ja też tego nienawidzę. Na przykład to mi się nie podoba, że oni teraz wjeżdżają na pełną u mnie, na ryj. A, tam jest.
Właśnie po to jest potrzebna apteczka. Tu jest full graczy i różnych ludzi. Mam tylko 1 HP, ja się nie chcę wywalić. O nie. Piąte miejsce. Dobrze, widzowie. Odcinek jest trochę długi. Udało się chociaż piąte miejsce zająć. I 4 fragi. Jak ktoś nie wie, co to są fragi, to to są zabicia. To były 4 na 4. Ja oczywiście byłem w grupie, ale oni wszyscy wyszli. To były oddziały. Bez przedłużania. To jest naprawdę fajna gra. Ja bym dał jej 10 na 28, nie? Naprawdę nie ma lepszej gry. O, 5, 10 gwiazdek. Przechodzimy do karnetu bojowego. Blokujemy. Bo taką emotkę. Dalej. Będziemy mieli za 23. To już za niedługo. I pierwszy V-Bucks z karnetu. Ile w karnecie dostajemy V-Bucks? Takie do zdobycia. 100. 200. 300. Więc to by nie starczyło na żadną emotkę. Widzowie, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Dziękuję wam. Naprawdę dziękuję. No co, będę się z wami żegnał. Naprawdę. To jest moje stanowisko. Będę się z wami po prostu żegnał.
Na razie.